Pamiętajcie, słuchajcie, pamiętajcie, jest jedna bardzo ważna rzecz, że ludzie się po prostu potrafią pomylić, ludzie się mylą. Ale jak się pomylić, to trzeba szybko nadrobić swój błąd, tak? Jeżeli wiesz o tym, że się pomyliłeś, to trzeba nadrobić po prostu swój błąd. A ja nikomu z mojej pracy nie będę się tłumaczył tutaj w internecie i nie będę tym bardziej obcym za darmo, nie wiem, przynosił informacji. Będzie czas, dowiecie się. Albo dowiecie się ode mnie, albo dowiecie się z gazet. Jak się Iwona znajdzie, na pewno wszystkie gazety o tym napiszą. Iwona Wieczorek się znalazła. I będziecie wszystko wiedzieć po prostu już. Tylko nie zapomnijcie, że to będzie moja zasługa. Tak z góry uprzedzam.